Kosiarka RoboMow firmy Friendly Robotics to w pełni zautomatyzowana kosiarka do użytku domowego. Zmęczony koszeniem swojego trawnika, odwiedzaniem serwisów czy proszeniem sąsiadów o pomoc? RoboMow to optimum w procesie dbania o trawnik. Specjalnie zaprojektowana tak, aby kosić Twój trawnik całkowicie automatycznie. Zasilana doładowywalną baterią, RoboMow jest nadzwyczaj cicha i przyjazna dla środowiska. Kiedy RoboMow automatycznie kosi Twój trawnik, Ty możesz poświęcać swój wolny czas na czynności, które lubisz naprawdę. Wszystkie modele RoboMow poruszają się po trawniku systemem zygzakowatym, powtarzającym się kilkukrotnie pod różnymi kątami. Ta opatentowana technologia zwana RoboScan pozwala na obsługiwanie zarówno małych, jak i bardzo dużych trawników, utrzymując je w idealnym stanie, zarówno zdrowotnym, jak i wizualnym. RoboMow posiada również moduł Edge, w którym kosiarka kosi krawędzie obwodu, po czym zakręca do jego wnętrza i kosi pozostały obszar trawnika. Trawa jest mielona na maleńkie kawałki i spada poniżej poziomu trawnika, gdzie ulega procesowi rozkładu i tworzy naturalny nawóz. To daje zdrowszy i o wiele lepiej wyglądający trawnik, a co najważniejsze, zwalnia użytkownika z grabienia skoszonej trawy. Czujniki RoboMow wykrywają drzewa, kamienie i inne przeszkody na drodze kosiarki. RoboMow omija i kosi trawę wokół. Powoduje to, że kosiarka jest wyjątkowo bezpieczna zarówno dla dzieci, jak i dla zwierząt. RoboMow to maksimum w procesie ochrony środowiska. Zasilana jest niskowoltową baterią, jest cicha, mieli skoszoną trawę oraz nie potrzebuje oleju czy paliwa, co sprawia, że poziom emisji spalin jest zerowy. Łatwa regulacja pozwala na bardzo proste ustawianie wysokości koszenia. RoboMow będzie działała bez zarzutu na każdym trawniku, który możemy skosić konwencjonalną kosiarką. Za dnia czy w nocy. Łatwy w obsłudze kontroler manualny pozwala na szybkie przemieszczanie kosiarki z trawnika do miejsca jej przechowywania i z powrotem. RL1000 to model z górnej półki. Pozwala na pełną automatyzację procesu koszenia. Ustaw godziny i dni tygodnia, w których chcesz, aby RoboMow kosiła Twój trawnik i możesz zapomnieć o trawniku na cały sezon. RoboMow sama wyjedzie ze stacji dokującej o zaprogramowanych porach, skosi trawnik i powróci do stacji, aby naładować się przed wykonaniem kolejnej zaprogramowanej operacji. System pracy RL1000 działa na podobnej zasadzie jak automatyczny system nawadniania trawników. Friendly Robotics to światowy lider w procesie automatyzacji prac domowych.
Robomow to linia kilku modeli o różnych oprogramowaniach, cechach, jak i progach cenowych. Robomow, ona kosi. Ty odpoczywasz.